Dzień dobry Państwu, Rafał Palacz, Tygodnik Wałbrzyski. To jest program Gość Dnia w Telewizji Wałbrzych, a dziś razem ze mną w studio Jarosław Buzarewicz, dyrektor Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam, witam Państwa.
Czy sprawdziło się Twoim zdaniem nowe miejsce organizacji Dni Wałbrzycha, przeniesienie ich z Piaskowej Góry do Aquazdroju?
Ja uważam, że tak. Pracownicy Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury są podobnego zdania. Natomiast tak naprawdę myślimy, że na to pytanie powinni odpowiedzieć mieszkańcy. Uważam, że nikt, ja osobiście uważam, pracownicy Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury, organizatorzy uważają, że raczej nową lokalizacją nie rozczarowaliśmy, a zachwyciliśmy, bo obok tej części koncertowej również mogliśmy pomieścić się z dodatkowymi propozycjami. Mogliśmy ustawić jeszcze większy niż na Piaskowej Górze Luna Park. Było kino 5D, które również potrzebowało sporo miejsca na parkingu. Były dmuchańce też w zwiększonej ilości niż do tej pory, a przede wszystkim to, co nas bardzo cieszy, mogliśmy tam zorganizować balonowy turniej polski. Na Piaskowej Górze byłoby to ze względów lokalizacyjnych, po prostu z braku miejsca niemożliwe. Aby jeden balon wystartował, co mogliśmy zobaczyć, potrzebowaliśmy około 30 metrów kwadratowych. I przepiękna panorama. Panorama rozciągająca się od góry Chełmiec po Wałbrzych. To wszystko mogliśmy właśnie podczas Dni Wałbrzycha zobaczyć.
Czyli przyszłoroczna edycja imprezy też tam?
Myślimy, że rzeczywiście w przyszłym roku Dni Wałbrzycha zorganizujemy również na Białym Kamieniu. Ja myślę, że tutaj także rozczarowani nie są kibice, co było można zobaczyć. Też staraliśmy się bardzo mocno, bardzo dobrze, profesjonalnie, tak jak to się odbywa w innych miastach, zabezpieczyć murawę boiska. To boisko rzeczywiście nie jest zniszczone, więc w przyszłych latach nie tylko Dni Wałbrzycha, ale inne koncerty, inne wydarzenia również można tam organizować. Przy okazji Dni Wałbrzycha po raz kolejny zwróciliśmy także uwagę na wybudowany niedawno otwarty obiekt na Centrum Rekreacyjne Aquazdrój.
Czy już wiadomo, czy osób oglądających, biorących udział w tym wydarzeniu było więcej czy mniej niż w ubiegłym roku?
Szacujemy, że tylko na samym koncercie grupy NA, na płycie rynku, obliczamy to w bardzo prosty sposób matematyczny, który ten sposób zdradzili nam pracownicy służby ochrony. Także na tym koncercie właśnie piątkowym było około 20 tysięcy mieszkańców na samej płycie stadionu. Nie liczymy w tym czasie osób, które znajdowały się w części cateringowej, czy chociażby
W otoczeniu całym.
w otoczeniu, tak, czy w okolicach Wesołego Miasteczka.
Mhm.
W ciągu tych 2 dni, jak przekazały nam taką informację służby ochrony, gościliśmy około 90, nawet około 100 tysięcy mieszkańców.
Cały Wałbrzych.
W zasadzie nie cały Wałbrzych, bo rejestracje praktycznie od Wrocławia po Jelenią Górę.
Mhm.
Ja wiem, że w ciągu tych 2 dni, a zwłaszcza w piątek, zwłaszcza właśnie takim punktem kulminacyjnym był koncert zespołu Enej, Wałbrzych był zakorkowany. Za te utrudnienia jeszcze raz bardzo przepraszam, ale nie było innej możliwości, a rzeczywiście samochody były ustawione wzdłuż drogi praktycznie od Szczawna Zdroju po Plac Grunwaldzki, po Sobięcin. Ale myślę, że było warto. Święto miasta na długo bardzo pozytywnie powinno zapaść wszystkim mieszkańcom Wałbrzycha, wszystkim naszym gościom, gościom z aglomeracji, gościom z dalszych części, bardzo pozytywnie w pamięci.
Mhm. Czekamy w takim razie na przyszłoroczną edycję imprezy.
Na kolejną odsłonę, odsłonę.
Tak jest. I jesteśmy już ciekawi, kto przyjedzie. <laughs>
No tego jeszcze nie wiemy, powiem szczerze, ale już lada moment będziemy rzeczywiście zastanawiać się nad programem przyszłorocznych Dni Wałbrzycha, nad gwiazdami, nad dodatkowymi atrakcjami.
Mhm.
Mniej więcej jest to taka praca około 7-8 miesięczna przed i potrzebujemy około 3 tygodni już po samej imprezie, aby ją dokładnie właśnie w sposób profesjonalny zamknąć.
Mhm.
To jest bardzo duże wyzwanie, to jest bardzo duże przedsięwzięcie logistyczne. Jak liczyliśmy na Dniach Wałbrzycha, przed Dniami Wałbrzycha pracowało około 200 osób, tak aby rzeczywiście można było przede wszystkim dobrze się bawić, ale również aby było bezpiecznie.
Mhm.
To służby ochrony, to służby porządkowe, policja, pogotowie, pracownicy STKiUM-u, no wiele naprawdę osób, wiele instytucji.
Mhm.
Wszystkim tym teraz jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
I ta praca przyniosła efekt, bo rzeczywiście było bardzo bezpiecznie.
Bez współpracy, tak, bez współpracy tych wszystkich osób, tych wszystkich instytucji, tych wszystkich służb na pewno te Dni Wałbrzycha nie wyglądałyby tak profesjonalnie i na pewno nie byłyby również tak bezpieczne. To, co mnie osobiście no wręcz zaskoczyło, zauroczyło, to bardzo szybkie opuszczenie.
Mhm.
Tak, mówimy tutaj o grupie jednorazowo 20 tysięcy osób, opuszczenie właśnie w piątek tej grupy stadionu, bardzo sprawne pokierowanie przez nasze służby porządkowe wynajęte, przez policję, bardzo, bardzo właśnie sprawne pokierowanie tymi osobami, bardzo sprawne wyjazdy aut z rejonu ulicy Ratuszowej, jak i również tutaj dzięki STKiUM-owi mieliśmy dodatkowe kursy.
Mhm.
W ciągu 15-20 minut w miejscu samej imprezy w zasadzie pozostali tylko i wyłącznie organizatorzy.
To się rzeczywiście udało. Trzymamy kciuki za następną edycję, ale W oknie zasypia gruszek w popiele, bo wrzesień to miesiąc promocji i zachęcania Wałbrzyszan do tego, by skorzystali z waszej nowej oferty. To jest coś, czego jeszcze nie było. Wałbrzyska Szkoła Talentów. Do końca tego tygodnia trwają jeszcze dni otwarte i można zobaczyć, czym ta szkoła jest.
To tak, wrzesień to taki miesiąc programowania tych zajęć, które tak naprawdę są potrzebne codziennie w długie jesienno-zimowe, a potem wiosenne popołudnia.
Właśnie, czym jest?
Staramy się znaleźć sposób na nudę i w tym roku postanowiliśmy rozszerzyć naszą propozycję. W Wałbrzyskim Ośrodku Kultury wystartowała Wałbrzyska Szkoła Talentów. Adres tej szkoły to wogwalbrzych.pl/WST, czyli Wałbrzyska Szkoła Talentów, bądź bezpośrednie przekierowanie z naszej strony. Wszystkie informacje również publikujemy na Facebooku, na naszym profilu. To przede wszystkim zwiększona propozycja warsztatów, zwiększona propozycja zajęć stałych. Próbujemy dopasować się do poszczególnych grup odbiorców na bazie swoich wcześniejszych doświadczeń. Bardzo dużo propozycji bezpłatnych, warto zaglądać na tę właśnie naszą stworzoną stronę. A i pozycje płatne, moim zdaniem, naszym zdaniem niedrogie. Jedne warsztaty, jedne zajęcia 10 zł. Natomiast jeżeli ktoś zdecyduje się uiścić opłatę miesięczną, może otrzymać w pakiecie nawet rabat w wysokości do 50%.
Spośród czego można wybierać?
Jeszcze do piątku dni otwarte, zarówno na Piaskowej Górze, jak i na Białym Kamieniu można zobaczyć, przyjść, posłuchać, dowiedzieć się więcej.
No.
Można również wziąć udział w takich bezpłatnych pilotażowych zajęciach. Natomiast z nowości, no przede wszystkim coś na jesień, coś na zimę, czyli body styling, modelowanie sylwetki, zdrowy ruch oparty częściowo na aerobiku, częściowo na prostych układach choreograficznych połączony ze zdrowym żywieniem. To tylko jedna z propozycji. To różne odmiany tańca, taniec towarzyski, taniec nowoczesny, ale i także wideoklip dance. Nowa propozycja to chociażby warsztaty florystyczne, tego do tej pory nie było w Wałbrzyskim Ośrodku Kultury, czy rysunek artystyczny, bardzo profesjonalny rysunek artystyczny. Nawet może jesteśmy w stanie, mogą nasi instruktorzy przygotować osoby, które chciałyby uczęszczać później, które chciałyby zdawać egzamin do Akademii Sztuk Pięknych. To również warsztaty filmowe, warsztaty dziennikarskie w nowej, rozszerzonej formule, bardzo nowoczesnej, bardzo, bardzo, bardzo multimedialnej. To również mały projektant mody. Zachęcam do szukania nie tylko w Wałbrzyskim Ośrodku Kultury, ale i na terenie miasta takiego palucha, którego odbicie, takiego odbicia właśnie pozytywnego, bardzo zakręconego palucha. Z tym paluchem kojarzmy to wszystko, co dzieje się w Wałbrzyskim Ośrodku Kultury i ten paluch niech nas rzeczywiście, bardzo pozytywny paluch, naprowadza na te zajęcia. Możemy mówić długo o tych propozycjach, ja jednak odsyłam na naszą stronę internetową. Tam wszystkie właśnie warsztaty, zajęcia, zarówno organizowane na Białym Kamieniu, jak i na Piaskowej Górze, są bardzo szczegółowo rozpisane.
Te zajęcia będą trwały praktycznie przez całą jesień, całą zimę, całą wiosnę.
Tak, aż do czerwca przyszłego roku. W czerwcu każdy uczestnik tych zajęć, każdy uczeń Wałbrzyskiej Szkoły Talentów otrzyma certyfikat i również zorganizujemy pokazy. Każda właśnie z grup, która będzie brała udział w Wałbrzyskiej Szkole Talentów, będzie mogła na koniec również zaprezentować swoje umiejętności. Naprawdę szukamy talentów, szlifujemy te talenty. Dodatkowa propozycja to na pewno Wałbrzych ma talent. Początkiem przyszłego roku
Będzie można się pochwalić.
wypatrujcie też informacji, szukajcie tych informacji, będzie można pochwalić się swoim talentem, a nagroda to głównie występ na Dniach Wałbrzycha, to możliwość, jeżeli jest to talent muzyczny, wystąpienia, nagrania płyty, wystąpienia z gwiazdą, którą zapraszamy na Dni Wałbrzycha, ale również nagroda pieniężna.
Nagrania płyty, prawda? Zachęcamy zatem. A my już możemy też trochę wybiec myślą naprzód, bo wiemy, że WOK zaczyna przygotowania już do jarmarku świątecznego. W tym roku, podobnie jak w latach ubiegłych, spotkamy się na wałbrzyskim rynku?
Czy zawsze chcemy więcej, zawsze chcemy lepiej.
Tak.
Zobaczymy, jakie będą możliwości, ale już teraz zapraszamy rzemieślników, zapraszamy lokalnych twórców do tego, aby przed świętami Bożego Narodzenia zaprezentowali swoje wyroby, aby umożliwili właśnie zakupienie tych wyrobów mieszkańcom Wałbrzycha. Rzeczywiście na wałbrzyskim rynku staną drewniane domki, będzie bardzo świątecznie, będzie bardzo klimatycznie. Jarmark świąteczny będzie wzbogacany również programem artystycznym, między innymi koncertem kolęd.
Bo to, Jarku, tak między nami mówiąc, niecałe 3 miesiące, nie się obejrzymy, już wszędzie wokół będzie śnieg i choinki.
Dla nas praktycznie, jak to mówimy też w żargonie dziennikarskim, to już jest deadline.
Tak jest, to już jest deadline. Warto się zgłaszać, warto pytać w WOK-u o możliwość wystawienia się podczas jarmarku świątecznego. Zachęcamy do skorzystania z oferty Wałbrzyskiej Szkoły Talentów. Do końca tego tygodnia możliwość bezpłatnego podejrzenia zajęć, zobaczenia, czy te zajęcia nam odpowiadają, czy się dobrze czujemy, zarówno na Piaskowej Górze, jak i na Białym Kamieniu w Wałbrzyskim Ośrodku Kultury. Oferta jest przebogata, zachęcamy dlatego na wejście na stronę internetową wokwalbrzych.pl/WST.
Tam też wszystkie szczegóły, o których rozmawialiśmy z Jarkiem Buzarewiczem, dyrektorem Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury, który też, wiem, zamyka już istniejące projekty, które się zakończyły, polsko-czeskie chociażby, czy Festiwal Daisy, ale też już obmyśla razem z pracownikami projekty nowe, którymi zaskoczy nas w 2014 roku.
Tak, jesień to taki okres, jak już powiedzieliśmy, właśnie programowania. Zamykamy projekty, otrzymaliśmy dofinansowanie podwójne, bo z Narodowego Centrum Kultury i z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na organizację 10.
Mhm.
jubileuszowej edycji Festiwalu Kameralistyki Ansambli imienia Księżnej Daisy. Tej pracy biurowej, papierkowej, księgowej, tych rozliczeń jest bardzo dużo, jak i również zamykamy projekt realizowany wspólnie z naszym partnerem w czeskim Hradcu Kralowym, Ośrodkiem Kultury Adalbertinum.
Mhm. Mhm.
Ja tylko przypomnę, że w tym roku dzięki dofinansowaniu Unii Europejskiej mogliśmy gościć grupę seniorów u nas w Wałbrzyskim Ośrodku Kultury oczywiście, ale w Wałbrzychu pokazaliśmy Zamek Książ.
Mhm.
Seniorzy zwiedzili także Festiwal Kwiatów, bo to był początek maja. Również dzięki temu dofinansowaniu rycerze z Polski i Czech mogli gościć na hipodromie koło Zamku Książ. Organizowaliśmy warsztaty średniowieczne.
Spalić wioskę.
Były, no tak, paliliśmy, ale było bardzo bezpiecznie.
<laughs> Tak.
Było bardzo widowiskowo, ale bezpiecznie. Paliliśmy wspólnie polsko-czeską akcją.
Tak jest.
Tak, paliliśmy wioskę, były również turnieje rycerskie, jak i również wspólnie zorganizowaliśmy projekt filmowy Sąsiedzi, jak to jest żyć, pracować, funkcjonować przy granicy.
Mhm.
To, co nas bardzo ucieszyło, 9 produkcji otrzymaliśmy z Czech, niestety tylko 3 z Polski, ale myślę, że w przyszłym roku Polacy jednak zgłoszą więcej filmów na nasz konkurs.
Mhm.
Te projekty właśnie teraz zamykamy, właśnie teraz rozliczamy, ale są nowe pomysły, nowe propozycje. Czekamy, jak te wszystkie instytucje ogłoszą nowe programy, będziemy na pewno aplikować. Chcemy również aplikować o środki na zakup sprzętu, na modernizację sprzętu, który znajduje się w Wałbrzyskim Ośrodku Kultury.
Mhm.
Jest on niemalże codziennie eksploatowany, brakuje nam nowego, nowoczesnego właśnie systemu nagłośnieniowego, oświetleniowego. Na pewno również taki wniosek będziemy składać. Czekamy na ogłoszenie konkursu przez Euroregion Glacensis. Jeżeli takowy się pojawi, już jesteśmy po pierwszych spotkaniach z naszym partnerem czeskim.
Chcę dalej współpracować, prawda?
Przed nami jeszcze kolejne. Będziemy na pewno współpracować. Ja zawsze namawiam też Wałbrzyszan, żeby jeździć do Hradca Kralowego. Naprawdę odległość jest niewielka, miasto jest przepiękne, warto tam spędzić chociażby dzień. Ale i Wałbrzych jest piękny, o tym przekonamy się, odwiedzając Wałbrzyski Ośrodek Kultury, Galerię na Piaskowej Górze, wystawa 9 fotografów, prezentujemy około 60 zdjęć Wałbrzycha, takiego naprawdę bardzo, bardzo pięknego Wałbrzycha.
Mhm.
Wystawa nosi nazwę Wałbrzych Alter Art. Warto zajrzeć, przychodząc na nasze zajęcia do Galerii Gran. A z kolei na Białym Kamieniu bardzo pozytywna, bardzo energetyczna wystawa. Prezentujemy pracę pani Anity Wach.
Mhm.
Nie zdradzę, jakie to są prace, ale warto tę galerię odwiedzić w takie właśnie deszczowe, pochmurne, smutne dni, które się ciągną i ciągną i ciągną i końca nie widać.
Pochmurne dni. Zapraszamy zatem, drodzy Państwo, do Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury. Tam przebogata oferta. Liczymy na nowe projekty, nowe pomysły w przyszłym roku. Na pewno z Jarkiem Buzarewiczem, dyrektorem Wałbrzyskiego WOK-u, spotkamy się jeszcze nie raz, by o nich Państwu opowiedzieć i zachęcić do udziału we wszystkich przedsięwzięciach przygotowanych przez Ośrodek Kultury. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo. Ja tylko jeszcze dodam, że jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje. Proszę do nas pisać, czy to poprzez Facebooka, czy na nasze adresy mailowe, dzwonić, przychodzić. O, chociażby teraz chcielibyśmy takiej podpowiedzi, kogo zaprosić na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, która, o ile dobrze pamiętam, 12 stycznia.
Zapraszamy zatem Państwu. WOK czeka na Państwa sugestie, kto w czasie WOŚP-u mógłby zagrać w naszym mieście na szczytny cel. Dziękuję bardzo. Jarek Buzarewicz, dyrektor Ośrodka Kultury w Wałbrzychu, był moim Państwa gościem. Do zobaczenia już, myślę, niedługo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, do zobaczenia.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.